Ukraiński resort zdrowia alarmuje.
Rosjanie ostrzeliwują samochody z tlenem dla szpitali covidowych.
Unia siada do rozmów w sprawie Ukrainy.
Czy będzie silne wsparcie, czy też piękne, okrągłe słowa?
Za chwilę także gość Radia ZET.
Profesor Maciej Duszczyk z Ośrodka Badań nad Migracjami U W.
siedemnasta.
Okupanci strzelają do samochodów z tlenem dla szpitali covidowych. Jeden z pojazdów uszkodzili, mówi minister ochrony zdrowia Ukrainy Wiktor Laszko, cytowany przez agencję Interfax Ukraina.
Jak podaje, w szpitalach na terytorium kontrolowanym przez ukraińskie władze jest niemal sześć tysięcy pacjentów chorych na COVID. Wielu z nich wymaga terapii tlenowej.
Trzeba ustanawiać kolejne sankcje przeciwko Rosji. Nie możemy tolerować takich działań militarnych, które noszą cechy ludobójstwa.
To już prezydent Andrzej Duda po spotkaniu w Warszawie z wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Kamalą Harris.
Amerykańska polityk od wczoraj jest w Polsce, w Belwederze. Rozmawiała między innymi o pomocy dla Ukrainy i uchodźców, którzy mają rodzinę w U S A.
Te osoby powinny mieć uproszczone procedury, żeby móc jak najszybciej spotkać się ze swoimi bliskimi za oceanem, mówi Andrzej Duda.
Prosiłem o to, by procedury dla takich osób, które dzisiaj są w Polsce, procedury konsularne związane z możliwością wyjazdu do Stanów Zjednoczonych zostały w miarę uproszczone, tak żeby te osoby rzeczywiście jak najszybciej mogły się ze swoimi rodzinami połączyć i, i mogły w ten sposób przetrwać ten krótki czas.
Wiceprezydent Harris powiedziała, że Ukraińcy, którzy mieszkają w U S A, a którym skończyła się wiza, będą mogli pozostać na terenie Stanów Zjednoczonych.
W Polsce jest też premier Kanady Trudeau. Z nim także spotkał się prezydent Andrzej Duda. Szef kanadyjskiego rządu zapowiedział, że jego kraj chętnie przyjmie uchodźców z Ukrainy.
Przeznaczy sto siedemnaście milionów dolarów między innymi na przyspieszenie procedur migracyjnych.
A za pół godziny nieformalny szczyt Unii w Wersalu koło Paryża. To w sali lustrzanej Pałacu Wersalskiego podpisano traktat pokojowy kończący pierwszą wojnę światową.
sto trzy lata później ważą się losy Europy Środkowo-Wschodniej. Łączymy się z reporterką Radia ZET Danką Woźnicką. Czy Ukraina usłyszy jakieś konkretne obietnice?
Na to się niestety nie zanosi, bo europejscy liderzy są mocno podzieleni w sprawie unijnych aspiracji Ukrainy. Między innymi Polska i kraje bałtyckie opowiadają się za szybkim nadaniem Ukrainie statusu państwa kandydata. Poważne wątpliwości mają Niemcy i Holandia. Osiągnięcie w tej sprawie kompromisu będzie trudne, więc Ukraina usłyszy raczej gładkie, ale niewiele znaczące zapewnienia. Nie ma też zgody w sprawie embarga na rosyjski gaz i ropę.
Unia Europejska poza Ukrainą zajmie się też innymi tematami, między innymi praworządnością w Polsce.
Jak już wiecie z Radia ZET, dziś Parlament Europejski powołał komisję śledczą w sprawie Pegasusa i przyjął rezolucję wzywającą do stosowania przepisów pieniądze za praworządność.
Trwa specjalne wydanie wiadomości Radia ZET.
Jestem przekonany, że u nas to nie przejdzie. Tak o przepisie o bezkarności urzędniczej mówi marszałek Senatu Tomasz Grodzki.
Kontrowersyjna propozycja rządu, choć w złagodzonej formie, została utrzymana przez Sejm w specustawie o pomocy uchodźcom z Ukrainy.
W Senacie nikt nie rozumie, dlaczego w tak niesmaczny sposób I to forsowano zapis o bezkarności urzędniczej, powołując się na argument, że tego chcą samorządowcy, co okazało się nieprawdą. Dlatego jestem przekonany, że, że przez Senat ten zapis nie przejdzie.
Senat rozpoczął już pracę nad przepisami. Ostateczne głosowanie ma być jutro.
Od dzisiaj działa specjalna infolinia dla sportowców z Ukrainy, którzy uciekają do Polski albo już tutaj są. Ma być wsparciem w znalezieniu kwaterunku i bazy do treningów. Za projekt odpowiada Ministerstwo Sportu.
Tym ludziom zawaliło się życie, mówi Artur Szalpuk, siatkarz, który przez ostatnich kilka miesięcy grał w ukraińskim klubie Epicentr Podolany Horodok. Nasz zawodnik wrócił do kraju, a Radiu ZET opowiada, jaki obraz utkwił mu w pamięci.
Jeżeli chodzi o moich kolegów z drużyny, o Ukraińców, im świat po prostu się zawalił. Gdy ich opuszczałem i widziałem ich miny, oni nie wiedzieli, co, co ich czeka. Tak naprawdę dalej nie wiedzą, co, co ich czeka. Ma, mam kolegów, którzy chcą iść do wojska, z różnych względów jeszcze nie poszli.
Szalpuk, będąc w Polsce, zaangażował się w pomoc Ukrainie. Razem z kolegami organizuje zbiórki i transporty rzeczy za granicę.
Siatkarz trenuje gościnnie w drużynie Projektu Warszawa i szuka nowego klubu.
Więcej o wyzwaniach związanych z migracją w rozmowie z gościem Radia ZET. Oddajemy głos Beacie Lubeckiej.
Gościem Radia ZET po południu jest profesor Maciej Duszczyk, prorektor do spraw naukowych Uniwersytetu Warszawskiego z Ośrodka Badań nad Migracjami.
Pani rektor, jedno tylko sprostowanie. Były prorektor w latach dwa tysiące szesnastym dwa tysiące dwudziestym, już nie, ale byłem.
Ale był pan, ale był pan, ale był pan.
Tak, nie zaprzeczam, absolutnie.
Wracając do tego, co tu i teraz, do Polski, jak dzisiaj informuje Mariusz Kamiński, napłynie już półtora miliona uciekinierów przed wojną z Ukrainy. To ile jeszcze napłynie? Czy można to realnie prognozować, ocenić w jakikolwiek sposób?
Można. Tak naprawdę ja się zgadzam z tymi statystykami, które są w takim scenariuszu jeszcze nie jakimś tragicznym, które są realizowane w Komisji Europejskiej, która mówi o tym, że to będzie między pięć a siedem milionów, jeżeli ta sytuacja nie zacznie się tam poprawiać. Tak naprawdę możemy sobie przyjąć, że jeżeli ta sytuacja nie jest, jakoś się dramatycznie pogorszy, to ten strumień migracyjny, nie strumień, to ten, ten przepływ migracyjny, który jest z Ukrainy, on powinien troszeczkę nam wygasać mniej więcej w ciągu tygodnia. On nie ustanie, ale będzie mniejszy, ponieważ większość tych osób, która już ucieka z różnych miejsc, a wiemy o tym, że rosyjska armia się nie posuwa specjalnie do przodu, to wtedy prawdopodobnie ten strumień zaczyna być, będzie troszkę mniejszy. Natomiast jeżeli tam sytuacja się pogorszy, to on znowu się powiększy. Pamiętajmy również o tym, że na terytorium Ukrainy są tak zwani przesiedleńcy wewnętrzni, którzy uciekli na przykład z Mariupola i są obecnie koło, koło Lwowa czy Iwano-Frankowska. I te osoby, jeżeli armia rosyjska będzie się posuwała, nie daj Boże, to wtedy oczywiście oni również decydują się na to, żeby przyjechać do Polski. Albo na przykład rozpoczną się bombardowania Iwano-Frankowska czy, czy Lwowa, to, to wtedy rzeczywiście oni też również stracą to poczucie bezpieczeństwa, którym są, które dzisiaj mają na Ukrainie i będą próbowali przedostać się do innego państwa.
No, Polska też jest trochę takim krajem tranzytowym. Większość chce zostać u nas, ale jednak część wyjeżdża na przykład do Niemiec. Tam akurat procedur- takie procedury są dość ułatwione, jeśli chodzi o Niemcy. No w innych krajach to już nie jest takie proste i łatwe, jeśli chodzi o Unię Europejską. No ale ile można szacować, że ilu zostanie Ukraińców, tych uciekinierów przed wojną z Ukrainy tutaj w Polsce?
To jest, to jest bardzo trudno powiedzieć. Znaczy my dzisiaj szacujemy, że między trzydzieści a czterdzieści procent wyjeżdża, natomiast w tych nowych falach może to być już mniej. Ja coraz bardziej zaczynam bać się o jedną rzecz, którą znam doskonale z kryzysów migracyjnych w innych miejscach świata. Mianowicie pojawiają się coraz więcej ogłoszeń, e, zabiorę do Niemiec, zabiorę do Holandii, zabiorę do Szwecji. Nikt tego nie sprawdza. Przychodzą jakieś osoby, które oferują tego typu wyjazd. Naprawdę nie wiemy, gdzie te osoby jadą. Tak naprawdę przy tego typu kryzysach migracyjnych znamy to w każ- z każdego kryzysu migracyjnego. Zbierają się różne osoby, które niekoniecznie chcą pomagać.
Niekoniecznie mają dobre zamiary.
Niekoniecznie chcą pomagać. Mamy zjawisko też handlu ludźmi, to jest zjawisko również handlu dziećmi i tak dalej, i tak dalej. To są gigantyczne przepływy, nikt nad tym nie panuje, trudno z tym zapanować, ale jeżeli państwo się bardzo mocno w to już nie włączy, służbami też swoimi, które mają, powinny mieć doświadczenie, korzystać z Europolu, czyli specjalnej też komórki y, przeciwko handlowi ludźmi, to naprawdę możemy za chwilę mieć problem, że Polska nie poradzi sobie problemem. E, Zniewolone kobiety obciążą nasze sumienie. Ja apeluję do rządu, żeby naprawdę bardzo poważnie potraktować również te zagrożenia, bo żyjemy w chaosie, a w takim chaosie niestety również różne złe osoby się zdarzają.
Ale w takim razie co powinien zrobić rząd? Jak powinny teraz działać, zadziałać służby? Bo teraz obserwujemy absolutnie zryw obywatelski. Absolutnie. Ludzie pomagają na wszystkie możliwe sposoby. Organizacje pomocowe również się absolutnie w to włączyły. Wolontariusze, którzy pracują no niemalże dwadzieścia cztery godziny na dobę. To jest przede wszystkim ta gigantyczna praca.
Jasne, tylko że jakby patrząc na gradację różnych rzeczy, mamy coś takiego jak kryzys migracyjny i on był mniej więcej tydzień temu się zakończył. Dzisiaj mamy kryzys humanitarny, mówiąc o tym, że jakby państwo nie jest...
Kryzys, nie katastrofa, kryzys.
Nie, jeszcze kryzys, tak, kryzys humanitarny, czyli mamy sytuację, w której to państwo już tak naprawdę trochę abdykowało i tylko i wyłącznie trzyma się to wszystko jeszcze jakieś kupy na zasadzie odruchu obywatelskiego. Ale pamiętajmy o tym, że to rząd ma wszystkie instrumenty do tego, żeby zarządzać kryzysem. Żaden wolontariusz, żadna organizacja pozarządowa może być użyta do zarządzania kryzysowego, ale nie jest, nie może tworzyć planów zarządzania kryzysowego. No, stanęliśmy trochę kompletnie na głowie. Krajowy plan zarządzania kryzysowego jest rządowy i on ma używać Straży Pożarnej, W O T u, wojska i wszystkich innych rzeczy. Można było się, za przeproszeniem, trochę zrobić sobie sweetfocie w różnych miejscach, wtedy kiedy było ich trzysta tysięcy. No może pięćset, ale przy przekroczeniu granic na poziomie półtora miliona i pewnie z miliony już na terytorium Polski, bo pewnie część osób wyjechała, to już naprawdę nie jest, nie jest, nie jest bajka. I to jest ostatni moment, znaczy ten moment już minął, ale, ale jeżeli chcemy jeszcze uratować nasz wizerunek i chcemy ratować tak naprawdę, no, zarządzać tym kryzysem humanitarnym, żeby to nie przerodziło w katastrofę humanitarną, to jest naprawdę ostatni moment, żeby to robić.
Dobrze, to co należałoby zrobić? Jak to zarządzanie kryzysowe powinno wyglądać? Jakie powinno się zarządzić Po kolejne czynności.
Po pierwsze, Po pierwsze, po pierwsze uruchomić wszystkie nasze zasoby, wszystkie ręce na pokład, również służbowe, czyli Wojsko Obrony Terytorialnej, to jest Straż Pożarna, to jest Policja, to są również e, ochotnicze straże pożarne, których ja niespecjalnie widzę nas na, na przykład na dworcach czy w...
No na dworcu centralnym słyszeliśmy, że będą zarządzać, będą koordynować tam pracę.
Pani redaktor, ale minęło czternaście dni. Można było planować to tydzień temu. Jeżeli ja tydzień temu napisałem, mówiłem o tym, czas robić duże ośrodki recepcyjne, bo sobie rodziny, społeczeństwo obywatelskie nie poradzi, to byłem pewien, od, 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 byłem tak krytykowany bardzo mocno. Mówiąc o tym, ale po co, przecież tutaj świetnie sobie radzimy, w ogóle damy radę. Już od przedwczoraj wiemy o tym, że te ośrodki powstają na kilka tysięcy osób. Na Expo w, w Nadarzynie jest trzy tysiące osób i kolejny tysiąc dzisiaj tam dołączył. Naprawdę już, ja, znaczy ja już nie chcę jakby, ja już nie umiem do końca też jakby ukrywać pewnej prawdy, przed którą musimy stanąć. Znaczy jedna z moich bardzo bliskich przyjaciół zawsze mówiła, wreszcie stańmy w prawdzie. Ja apeluję do tego, stańmy w prawdzie, w jakiej sytuacji się znajdujemy i co możemy zrobić w najbliższych dniach po to, żeby uniknąć bardzo dużych problemów. Ja powiedziałem trochę o problemie przestępczości, ale to jest problem również z wydolnością ludzi. Pamiętajmy o tym, że bardzo różne osoby nas trafiają. W stanach, również w pewnych, w takich stanach terminalnych, tak? Znaczy trzeba szpitale, miejsca, wszystko rzeczy. I to, i tego nie zrobi żaden samorząd, tak? Nawet naj, najlepiej funkcjonujący. To musi zrobić rząd, bo od tego jest.
A czy powinien być powołany na przykład pełnomocnik do spraw uchodźców teraz?
On powinien być mniej więcej dwa miesiące temu powołany po to, żeby to wszystko przygotowywać, tak? Ja byłem w Sejmie przedwczoraj i, i, i tak naprawdę minister mówił, to nie moja kompetencja. Pani, pan minister akurat był Poboży, wówczas mówił o tym, z M S W I A.
Który minister? Czyli wiceszef M S W I A, tak. Mhm.
Tak, mówił wtedy o tym, że, że, jakby, że to nie jest jego kompetencja, że pytać wojewody, czy on się nie będzie zajmował toaletami na, na dworcu centralnym. Ja go nawet jakoś rozumiem, ale, ale, ale to chodzi o to, żeby wreszcie był ktoś, kto, kto będzie miał telefon, będzie odbierał telefon i będzie tym wszystkim tak naprawdę całym tym procesem zarządzać. Bo nie może być tak, że, że od, od, od szczepień jest kto inny, od infrastruktury jest, od łóżek jest kto inny, od, przepraszam, od tych toalet, które są super ważne, tak, są kto inny, od dostarczania rezerw strategicznych z Agencji Rezerw Strategicznych kto inny i tak dalej, i tak dalej. No, no muszę, trzeba wreszcie zacząć to, zacząć to koordynować, bo wszystkie instrumenty, wszystkie nitki zbierają się tak naprawdę w kancelarii premiera. I to tam musi być, powstać ten, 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 to miejsce, ośrodek koordynujący.
Taki ośrodek koordynujący. Ale słyszymy, że on jest w niby w M S W I A.
Ale czy ktoś ma do niego telefon?
No, ja mam telefon do pana ministra Pobożego, no ale jestem dziennikarką, tak.
Ja rozumiem, ale czy ktoś ma tego telefon, żeby, żeby skoordynować tą pomoc, żeby ktoś, żeby z organizacji pozarządowych ktoś mógł zadzwonić, powiedzieć, mamy takie potrzeby czy inne potrzeby i tak dalej, i tak dalej. Przecież to jest trochę tak, że my się dzisiaj wymieniamy na, na Facebooku. No jest pięćset siedemdziesiąt tysięcy na, na grupie wsparcia dla Ukraińców i my się wymieniamy tymi wszystkimi informacjami tam, tak? Społeczeństwo obywatelskie jakoś to robi, ale tu już, tu już wiem, że ten, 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 to moje zdanie weszło już do pewnego języka. To nie jest sprint, to jest maraton i na ten maraton trzeba być przygotowanym.
Dobrze, mówił pan, że właściwie wszystkie służby powinny być w to zaangażowane, łącznie z wojskiem?
Łącznie z wojskiem dzisiaj już.
Do tego więcej punktów recepcyjnych, tak?
Więcej punktów recepcyjnych, ale już planowanie tego, co będzie pojutrze, tak? Nawet nie jutro, tylko czy pojutrze, bo jutro się wydarzyło już dzisiaj. Natomiast to, co będzie pojutrze, czyli musimy w pewnym momencie zorientować się, że te rodziny, w pewnym momencie jakby ci Ukraińcy wyjdą z rodzin, którym udzieliły schronienia, wyjdą z różnych miejsc.
No właśnie, no bo ile, bo ile mogą w tych domach być, tak?
Ja myślę, że to już jest, to już jest za chwilę koniec tak naprawdę. Może jeszcze chwilę ktoś, ktoś, ktoś jakby przez parę dni czy zdecyduje się na te rzeczy.
No ale co dalej? No to, to wystawić takich ludzi za drzwi w takim razie?
Jasne, dlatego też ja apeluję o tym, żeby, były, żeby to centrum, które miałoby powstać, miało infolinię, która będzie zbierała informacje, gdzie są, gdzie, gdzie, ta, gdzie te osoby powinny nawet same się udać, tylko muszą mieć dostać jakiś adres po prostu, prawda? Tylko żeby to adres sprawdzony, żeby nie dochodziło do problemów typu naprawdę jakiegoś, no nie daj Boże, sutenerstwa i tak dalej, i tak dalej, bo to jest pożywka, jeżeli to nie jest w jakiś sposób koordynowane. My bardzo ostrzegaliśmy na granicy, żeby osoby, które wsiadają do obcych swoich samochodów, robiły zdjęcie i wysłały swoim znajomym na przykład do tego, tego numeru rejestracyjnego, czego, żeby jakiś minimalny poziom tutaj takiego bezpieczeństwa sobie, sobie zapewnić. A więc to prawdopodobnie dla mnie docelowym takim modelem, myślę, że dalibyśmy radę, no na pewno nie przy półtora miliona, ale pewnie te siedemset osiemset tysięcy byśmy w stanie w Polsce tak rozłożyć, żeby to były takie, powstawały takie wspólnoty wsparcia, tak? Znaczy to, to się sprawdzało i w Australii, i w Kanadzie, i w różnych państwach.
A na czym polegają takie wspólnoty wsparcia?
Wspólnota wsparcia polega na tym, że na przykład, nie wiem, kilka rodzin, które są w jakiś sposób ze sobą um, powiązane, e, przyjmują na przykład miejscowości różnego rodzaju, tak, czy gminy. I wtedy to jest tak zwany mój uchodźca, tak, czyli nie jest jakaś obca osoba, tylko ja z nią widzę, tak. Dzieci idą do szkoły lokalnej, tak, jeżeli ten dłuższym okresie to będzie wyglądało. Jest jakaś praca dla tych osób, to się po prostu rozkłada.
Tylko że słyszymy, że uchodźcy chcą przede wszystkim być w dużych miastach, zwłaszcza w Warszawie, że nie chcą się przenosić do mniejszych ośrodków.
To jest oczywiste. To jest oczywiste, ale to jest teraz też rola państwa i rola pewnych informacji, przekonać ich do tego, że będzie im po prostu, że będzie po prostu łatwiej tam. Oczywiście mówimy o relokacji również w ramach Unii Europejskiej. To od tygodnia...
Ale rząd nie chce słyszeć o relokacji.
No właśnie coś dzisiaj słyszałem, że zaczyna coś przebąkiwać, że może jednak z tego skorzysta, ale nie jestem pewien, czy dobrze słyszałem.
No dzisiaj był tutaj gościem Radia ZET rzecznik rządu i mówił, że nie, że rząd yy, nie myśli o relokacji, nie nawet unika takiego określenia relokacja, yy, bo to się rządowi źle kojarzy. Natomiast no, państwa Unii Europejskiej mają okazję, jak to powiedział pan rzecznik, mogą się wykazać teraz.
Ale one się wykażą, tylko trzeba w pewien sposób zorganizować. Ja naprawdę apeluję do, jeszcze raz do rządu.
Czyli powinno to się, Polska powinna to skoordynować jakoś?
Znaczy, pani, pani, pani redaktor, no część z tych osób i tak będzie wyjeżdżała. Ja naprawdę wolałbym, żeby wyjeżdżały te osoby w sposób skoordynowany i bezpieczny, zaznaczam bezpieczny, niż brały jakąś kartę na dworcu centralnym. Na dworcu centralnym, jeżeli się przechodzi, to patrzy się transport do Berlina, transport do Amsterdamu, dam pracę, prawda? Ale czy ktoś kiedykolwiek to sprawdził tak naprawdę? A więc jakby ja bym...
A czy w ogóle, ale czy są takie moce przerobowe, żeby to sprawdzić?
Mocy przeroby, żeby to sprawdzać, nie, ale jeżeli nie chcemy tego sprawdzać, to zorganizujmy w sposób bezpieczny i cywilizowany ten transport tych osób, a więc niech po prostu, po prostu można zrobić przetarg na, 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 na tego typu transport. Trzeba się dogadać z tymi rządami, gdzie te osoby mają pojechać, do jakiej gminy, do jakiego miejsca i tak dalej, i tak dalej. To się da, da się, da się po prostu to zrobić. Potrzeba chwilę czasu zapytać ludzi, zrobić sobie tak zwaną checklistę, która pozwala nam, pozwala nam jakby wylistować taką te najgłówne rzeczy i napisać sobie, w jaki sposób to, sposób to rozwiązać. To naprawdę już nie jest bajka. Znaczy my mogliśmy sobie żyć w pewnej nieświadomości jakiś czas temu, ale my jesteśmy w, naprawdę w kryzysie humanitarnym z bardzo dużą perspektywą do katastrofy humanitarnej. Ja, ja bardzo długi czas przez, bardzo gryzłem się w język, żeby tego nie mówić, ale jeżeli rozmawiam dzisiaj z wolontariuszami, którzy mówią mi o tym, dlaczego nie ma na, na, dlaczego nie ma na przykład na dworcach, przepraszam, na granicy Q R-u, proszę, oni mają wszyscy komórki, żeby skasować sobie Q R, żeby w drodze na przykład do Warszawy, do Krakowa czy, czy do Ciechanowa przeczytać ten Q R, mieć wszystkie informacje. Należy się to, to, to i to. Tu jest telefon bezpieczeństwa, tak dalej, tak dalej.
No to można było zaplanować.
To jest jedna rzecz. Druga, druga rzecz.
To można było zaplanować.
Dlaczego wszystkie autobusy na przykład w Warszawie przyjeżdżają na dworzec zachodni, a nie można było ich rozlokować na przykład przy, tym, przy dworcu, na, przy Stadionie Narodowym, gdzie jest i stacja kolejowa, którą można ich rozlokować, i duży bardzo parking, prawda? A w momencie na dworcu zachodnim mamy, mamy sto autobusów dziennie po siedemdziesiąt osób. No to jest nie do ogarnięcia. Jakieś takie rzeczy naprawdę można spełnić rzeczy.
Czyli jedna wielka prowizorka.
Jedna wielka, jeden wielki, wspaniały ruch społeczny, który już nie wydala i yy, za chwilę będziemy mieli to, o czym pani redaktor przed chwilą powiedziała.
No to tyle w części radiowej. Pan profesor Maciej Duszczyk z Ośrodka Badań nad Migracjami Uniwersytetu Warszawskiego z nami <laughs> zostaje.
Tak jest.
To teraz dobrze już powiedziałam. Od teraz już jesteśmy na Facebooku, też na, na Radio Z P L, na YouTubie. Tak jak do tej pory, ale teraz już tylko w internecie. Beata Lubecka, zapraszam. A czy zapoznał się pan z tą ustawą, która właśnie przeszła przez Sejm?
Tak.
Ta ustawa, która reguluje status uchodźców na osiemnaście miesięcy wstępnie. To też będzie zezwalała na to, że ci ludzie będą mogli mieć pracę w Polsce, że będą mogli posłać dzieci do szkoły, że będą mogli korzystać z, z, ze służby zdrowia publicznej.
Tak.
I co pan sądzi na temat tej ustawy?
Moim zdaniem ona cele ma bardzo dobre. Ona zawiera ten, takie, no, ten elementy checklist, nie wszystkie elementy, ale dużo część zawiera. Natomiast moim zdaniem sposób jakby rozwiązania, znaczy realizacji tych celów jest tak naprawdę grozi nam bardzo dużym chaosem. I teraz podam taki przykład. Mamy powiedzmy milion osób, załóżmy, że mamy milion osób. Jeżeli to będzie dziewięćset tysięcy czy tysiąc, milion sto, nie robi nam różnicy. A mamy milion osób, które w przeciągu najbliższych dwóch tygodni wystąpią o PESEL do urzędu gminy. Większość z nich jest w dużych miastach, prawda? Jest, są, są niektóre osoby w ośrodkach recepcyjnych. I teraz na moje zastrzeżenia na Twitterze składane dostałem odpowiedź jakby nieoficjalnie, znaczy no na Twitterze to chyba oficjalnie z rządu, mówiąc o tym, że będą punkty mobilne, które to, to ogarną. Teraz wyobrażam sobie tych urzędników, którzy jadą do punktu mobilnego, znaczy punktem mobilnym do, do, do ośrodka recepcyjnego, przyjmując te odciski palców, robiąc te zdjęcia, które muszą mieć specjalny przecież rozmiar, to jest ustawowo, w ustawie jest napisane, jak to zdjęcie ma być wykonane, tak jak trochę do paszportu. Nie wiem, czy pani redaktor wyrabiała paszport, czy udało się zrobić, udało się pani zrobić za pierwszym razem zdjęcie, żeby urzędnik przyjął, bo mi nie.
Tak.
Prawda? A więc jakby ono musi mieć specjalne zdjęcie. Trzeba specjalnie mieć tutaj, prawda, centymetr w tą, centymetr w tą i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak, tak.
Wystarczy trochę pomylić, urzędnik nie przyjmie, bo mu się nie mieści w tych ramkach.
No dlatego są fotografowie, którzy się na tym znają po prostu. No.
Jasne, tylko że wyobraźmy sobie teraz te miejsca tych fotografów, którzy się na tym znają. Ile oni mają, ile to, że, że będą musieli w ciągu krótkiego czasu przerobić milion takich fotografii, żeby się nie pomylić, prawda? A więc jakby to jest gigantyczne wyzwanie administracyjne. Ja się po prostu boję rzeczy, jeżeli zastosujemy taki model, ja rozumiem ten PESEL, ja naprawdę go rozumiem, że ten PESEL jest potrzebny, prawda? Ale jeżeli w taki sposób próbujemy tak samo wyrabiać go, jak Polacy wyrabiają, tylko może trochę w większej liczbie miejsc, no to bardzo mocno się obawiam tego, że zafundujemy sobie sytuację, w której to w urzędy gminy też będą to robili. Teraz Polacy, którzy będą chcieli wyrobić ten, ten paszport, bo podobno są problemy z wyrobieniem paszportu teraz, tak? Rzuciliśmy się na paszporty. Czy zarejestrować samochód, czy dostać świadczenie jakiekolwiek inne, będą musieli stać w gigantycznych kolejkach, bo też będą tam Ukraińcy, którzy będą chcieli zalegalizować w jakiś sposób.
No to jak należałoby to zrobić w takim razie?
Mamy bardzo prosty sposób, tak jak mi się wydaje. Mamy paszporty biometryczne, których te osoby na podstawie paszportu biometrycznego powinny dostać, jeżeli dało się to w ustawie, moim zdaniem to problem, tak zwany PESEL tymczasowy. Czyli mają PESEL tymczasowy na podstawie tego PESEL-u
Ale w jaki sposób dostaną ten PESEL tymczasowy?
skanem paszportu biometrycznego. No my go uznajemy. To jest ruch bezwizowy, czyli on ma wszystkie możliwe zabezpieczenia, prawda? Więc jeżeli, po, po drugie możemy również zrobić po prostu, jeżeli jest potrzeba weryfikacji, że ktoś naprawdę ten, ten, ten też paszport biometryczny osoby, która się tym posługuje, to wystarczy na kamerce pokazać twarz paszportu biometrycznego zeskanowanego, czy, czy pokazać dwa dokumenty. Robiliśmy to w pandemii. Działało, prawda? I w dowolnym momencie każdy mógłby to zrobić. Wtedy łatwiej jest ustawić komputery niż punkt mobilny odbierający odciski palców. Jeżeli ktoś ma paszport biometryczny, to w momencie w taki sposób uproszczony to robimy. I on na przykład w ciągu trzech czy czterech miesięcy musi się zgłosić wtedy po to, żeby ten odcisk palc, palca dołożyć, żeby ten, ten PESEL mu jakby zaczął do końca funkcjonować. Niektórzy nie będą już tego chcieli, bo wyjadą za granicę albo wrócą na Ukrainę, mogą być takie sytuacje i wtedy już tego nie będzie. Ten PESEL po prostu po tych trzech miesiącach normalnie w świecie wygaśnie, prawda? Czyli rozłożymy tą kolejkę. No rozłóżmy tą kolejkę, dopóki ona jeszcze nie powstała. Jak już powstanie, no to już nie, nie rozłożymy jej. A więc jeżeli uznajemy ten dokument, to róbmy to. A w tym pierwszym okresie powinny być to osoby, które wjechały na terytorium Polski na podstawie decyzji szefa Straży Granicznej, szefa oddziału Straży Granicznej, bo one nie mają tych dokumentów i one rzeczywiście trzeba ich zweryfikować. I ja tu nie mam żadnego problemu, prawda? Ale jeżeli już mamy ten paszport biometryczny, to ułatwmy sobie po prostu trochę życie, normalnie w świecie, tak? Można byłoby to zrobić. Ponadto ja dla, nie, nie rozumiem dlaczego i, i, i naprawdę, no, mogę tylko i wyłącznie się wściekać i staram się mówić językiem nadal, powiedzmy, uniwersyteckim.
Parlamentarny.
Nieparlamentarny język jest obrzydliwy. Ja mówię językiem uniwersyteckim. Um, I, i wydaje mi się, że tym językiem, ten język uniwersytecki nie pozwala mi też na zbyt ostre słowa, ale proszę mi wytłumaczyć, dlaczego w ustawie nie znalazło się uznawanie kwalifikacji nauczycielek, pedagożek, psycholożek z Ukrainy, żeby mogły wejść do szkół polskich i te, te trzysta pięćdziesiąt tysięcy ukraińskich dzieci, które są w Polsce, w jakiś sposób zaadresować, tak dalej, tak dalej.
Tym bardziej, że chcemy udostępnić rynek pracy.
Tak jest. Pan minister, pan minister Czarnek powiedział o tym, że będą rozważać rozporządzenie.
My jesteśmy cały czas spóźnieni o tydzień albo o dwa.
No taką ustawę chyba należało napisać dużo wcześniej.
Myślę, że to by nawet byłby, byłby problem. Tylko, tylko jeżeli by w pewnym momencie jakby powstał ten, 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 ten projekt ustawy, gdyby usiadło, yy, gdyby usiadło dziesięć osób, które znają się na kryzysach migracyjnych, pokazałyby, jak mniej więcej to wygląda, to wtedy prawdopodobnie prawnicy...
Może usiedli. Jak pan to czyta, to nie, nie, nie widzi pan, czy żeby nad tym pracowały osoby od specjaliści, eksperci od
Znaczy, ja nie wiem tego, znaczy ja, ja mogę to powiedzieć tak, dzisiaj, dzisiaj ja, ja mogę powiedzieć, znaczy ja dzisiaj napisałem to na Twitterze, trochę mnie to zdenerwowało i pozwoliłem sobie napisać na Twitterze i rzeczywiście to jest jakiś ten tweet, który jest bardzo mocno teraz pokazywany. Pan, pan prezydent dzisiaj w ramach spotkania z panią, z panią Kamalą Harris powiedział o tym, że zwrócił się do pomocy do O N Z-u.
Kamalą Harris?
To jest bardzo dobry pomysł. Rzeczywiście tam są fachowcy od zarządzania kryzysami migracyjnymi, ale również mamy kilka w Polsce ośrodków, migrac- ośrodków badań nad migracjami, różnych centrów. Jeden jest na moim uniwersytecie.
Nie sięgamy po swoje zasoby.
Od trzydziestu lat tworzymy ten, tą jednostkę. Mamy wszystką współpracę z Międzynarodową Agencją Spraw Migracji, z U N H C R-em, z Frontexem, z wszystkimi rzeczami.
To może pan powinien zadzwonić po prostu, nie do K P R M-u.
Ja myślę, że już my, znaczy, panie redaktor, my mniej więcej cztery tygodnie temu w ramach czterech, pięciu osób zainicjowaliśmy taki list do rządu, mówiąc o tym, jesteśmy gotowi. Jeżeli uważacie, zgłaszamy się, wszystkie ręce na pokład, znamy się na tym.
Zgłaszamy się. Chcemy pomagać.
trzydzieści lat w nas inwestujecie, podatnik polski inwestuje w nas, nie tylko polski, bo też i europejski, inwestuje w nas, w naszą wiedzę, nasze doświadczenie. Widzieliśmy różne rzeczy. Czas oddać to, co państwo zainwestowało w nas. Jesteśmy gotowi to oddać.
Napisaliście list i?
Nie dostaliśmy odpowiedzi.
Mhm, czyli na Berdyczów.
Nie wiem, czy na Berdyczów, ale, ale byliśmy gotowi, nadal jesteśmy gotowi. Dzisiaj, e, dzisiaj e, po tym moim tweetie wiele osób też napisało, tak, zostawmy to, co było, działajmy. Tak, znaczy rząd nie musi brać uwag, e, stosować uwag ekspertów. Nie musi, bo on bierze odpowiedzialność polityczną. Ale naszym jakby prośbą tak naprawdę, my cały czas jesteśmy, to jest nasza prośba, żeby nas wysłuchano. Co, weź, co uważacie, że jest dobre, to weźcie. Co uważacie jest złe, odrzućcie, bo wy podejmujecie decyzję polityczną i wy bierzecie odpowiedzialność polityczną i tak dalej, i tak dalej.
Czyli tak de facto, czyli tak de facto przydała, tak, tak aby się przydała taka, tak jak była Rada Medyczna, yy, prze, yy, kiedy mieliśmy pandemię.
Ale posłuchajcie nas, po prostu nas posłuchajcie.
Pandemia cały czas jest przecież, koronawirus.
Ona będzie za chwilę większa, bo pamiętajmy o tym, że mamy już ponad dwa tygodnie od przyjazdu pierwszych uchodźców z Ukrainy. Oni byli częściowo niezaszczepieni i już mamy sygnały, że ta liczba zakażeń wzrasta. No, ona nas nie dotyczy, bo jest Omikron, jesteśmy zaszczepieni i, i tu powinno być okej, ale na pewno będzie duży problem z, z obywatelami Ukrainy, którzy są w Polsce, również z Omikronem. Ale do, do tych ekspertów, no ja nie mogę też, nie mogę też zapomnieć wypowiedzi wicerzecznika PiSu, który powiedział o tym, że no, nie będzie zatrudniamy ekspertów, bo nie realizują, nie realizują linii partii.
Linie partii.
Ja nie wiem, czy ja będę realizował linię partii jednej, czy drugiej, czy piątej. Ja się po prostu uważam, że znam na tym, co, co mówię i, i nie chciałbym, żeby ktokolwiek mi wrzucał jakiekolwiek polityczne, polityczne warunkowania, bo bar- bardzo z tego jestem daleko. I powiem inaczej, rząd polski rządem polskim, mojego kraju, jako osoba, która walczy za patriotę, powiem każdemu rządowi to, co wiem, a to jest odpowiedzialnością rządu, żeby z tego skorzystać lub nie. Ale To jest też był taki, w polityce jest takie jeszcze hasło. Jak nie chcesz mnie usłyszeć w gabinecie, to usłyszysz mnie przez media. Jak nie chcą mnie słuchać w gabinecie, no to chodzę do mediów i staram się mówić to, co wiem, żeby może ktoś jednak usłyszał i nawet no, może w taki sposób to zastosował, tak?
I poszedł po rozum do głowy. To jeszcze zapytam o, czy powinny powstawać ośrodki dla uchodźców, znaczy obozy dla uchodźców, bo tego rząd też, zdaje się, chce unikać jak ognia.
One już są mniej więcej od tygodnia, już o tym troszeczkę mówiłem. One są nazywane centrami czasowego pobytu. Nie definiujemy, co znaczy czasy, czasowy pobyt, żeby nie narażać jakby no nikogo też na to, że co to znaczy czasowy pobyt. Ładnie to się nazywa ośrodki, centra czasowego pobytu, bo obozy to rzeczywiście jest coś negatywnego i to nawet w języku polskim słowo obóz bardzo źle brzmi, prawda?
Kojarzy się bardzo negatywnie, tak.
A więc jakby to nazywamy to centrami czasowego pobytu i one oczywiście już są, w nich już się znajduje co najmniej no dobre kilkadziesiąt, jeżeli nie kilkaset tysięcy ludzi w różnych miejscach. My nazywamy czasami ośrodkami recepcyjnymi, ale ośrodek recepcyjny to jest na kilka godzin. Więc my mamy już tutaj miejsca, które tam osoby nocują, nawet jedną czy więcej dób czekając na różne rzeczy. A więc już to, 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 wszystko, to wszystko jest. Natomiast ja bym bardzo chciał uniknąć sytuacji i jeszcze jest szansa tego uniknąć, ale za tydzień już nie będzie takiej szansy, żeby, żeby nie powstawały bardzo duże ośrodki, gdzie będzie kilka tysięcy ludzi i ze wszystkimi możliwymi problemami, które tam będą. A więc jeszcze jest szansa relokować różne osoby, czyli potrzebujemy mieć zasoby. Tu jest jakiś hotel w remoncie, który można szybko dostosować, a tu jest ośrodek wypoczynkowy, wiadomo, że w marcu nie jest specjalnie zajęty i tak dalej, i tak dalej. Czyli możemy ileś różnych osób też w taki sposób relokować. One mogą one specjalnie nie chcieć też tam wyjechać, ale to jest jakby rolą też organizacji pozarządowych państwa, żeby po prostu ich do tego przekonać, powiedzieć im, jaka jest alternatywa, że to jest tylko czasowo. Jeżeli tak to zrobimy, to prawdopodobnie w przeciągu, jeżeli zastosujemy te, te wspólnoty wsparcia, prawda, to one za dwa miesiące wspólnoty wsparcia się ogarną. Będziemy mieli jednak wyhamowanie tego, tego nowych napływu różnych osób, bo większość już przyjedzie, część wyjedzie do Europy Zachodniej. Będziemy wiedzieć, ile ich jest i wtedy damy sobie radę. Tylko cały czas mówimy o tym, że nie damy sobie rady z dwoma milionami, tylko pewnie siedemset osiemset tysięcy takich naszych wyliczeń. Wtedy odpowiedzialnie się nimi zaopiekujemy. To słowo odpowiedzialnie jest niezmiernie ważne, ponieważ ta odpowiedzialność, ona ma dwie strony.
Czyli,
Bezpieczeństwo ich i nasze.
czyli relokacja jest po prostu konieczna. No, przestańmy się oszukiwać. To znaczy, że również uchodźcy z, z Ukrainy muszą znaleźć schronienie w innych państwach Unii Europejskiej, bo, bo my nie dźwigniemy po prostu takiej liczby osób, żeby się nimi, jak pan powiedział, odpowiedzialnie zaopiekować.
Od, od tamtego, od tydzień mamy od tygodnia wszystkie możliwe e, jakby procedury uruchomione. Została uruchomiona dyrektywa z dwa tysiące pierwszego roku, która nigdy nie była uruchamiana. Jest decyzja Rady Unii Europejskiej, która to, to wprowadza. Wystarczy dzisiaj nacisnąć guzik. Ten guzik jest w polskim rządzie. Czas go nacisnąć i uruchomić procedurę wsparcia, bo to nie jest przyznanie się do słabości, tylko to jest, to jest jakby wykorzystanie solidarności europejskiej, wspólnoty europejskiej i bycie odpowiedzialnym.
Kropka. I to, i ten apel, z tym apelem tutaj y, zostajemy, a właściwie no, przesyłamy go do rządzących, do rządu. Profesor Maciej Duszczyk z Ośrodka Badań nad Migracjami Uniwersytetu Warszawskiego był z nami, który no, zgłasza się na ochotnika, że jest gotów pomagać, więc drogi rządzie.
Tak, nie tylko, nie tylko ja. Myślę, że jest nas co najmniej czterdzieści pięćdziesiąt osób, bardzo różnych, bardzo różnym backgroundem, bardzo różnym doświadczeniem politologicznym, ekonomicznym, socjologicznym, demograficznym.
Czyli tak jak była Rada Medyczna, tak powinna powstać Rada do Spraw Migracji. Uchodźców. O, tak. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.